Cześć moi mili, mam na imię Mariusz. Ogólnie rzecz biorąc Separat. Jest to mój pierwszy dzień z nowym filmem, który chcę wam pokazać. Będziemy razem się odchudzać. Do tej zabawy przyda nam się program taki jak Endomondo. Można go bezpłatnie ściągnąć na swojego Androida za pomocą internetu. Aczkolwiek musicie sobie założyć konto na stronie Endomondo za pomocą komputera. Zrobiłem sobie taką małą listę wyzwań, ponieważ zamierzam wywrócić trochę swoje życie do góry nogami. Między innymi jest to pierwszy dzień, w którym rzucam papierosy. Jest to także w sumie czwarty dzień, który spędzam aktywnie. Wyznaczam sobie jakieś cele, na przykład jakąś trasę, żeby miała w miarę względnie możliwości mojego wolnego czasu około 10 km. Dzisiaj atakujemy trasę o długości 16 km. Jest to trasa po Mazurach, jak widać. W miarę na uboczu przy niewielkich wsiach i domostwach. Pogoda jest względna. Delikatne chmury. Nie zanosi się raczej na opady. Może co najwyżej trochę wieje. Nie ma tu względnie dużego ruchu, dlatego pojazdy jeżdżące tutaj nie przeszkadzają nam raczej zbytnio. Jestem właśnie 7 km od początku, od miejsca początkowego, z którego wystartowałem. <clears throat> Moim drugim wyzwaniem, jak już mówiłem, jest rzucenie palenia. Jest to również bardzo uciążliwe. Bardzo trudne, bym raczej powiedział, ponieważ <clears throat> do tej pory się zastanawiam, czym ja zajmę swoje ręce i głowę, gdy tak naprawdę będę siedział. Co ze sobą zrobić, gdy nie będę miał papierosa, tak? Aczkolwiek słyszałem kiedyś, że pierwszy tydzień jest najgorszy i najtrudniejszy. Dlatego zamierzam Jakoś zająć swoją głowę czymś konkretnym, jakimkolwiek zajęciem, żeby nie myśleć o papierosach. No teraz oczywiście o lodówce, bo to się przełoży znowu na nadwagę. Takie spacerki, przynajmniej po parę kilometrów dziennie i mieszanka z jazdą, myślę, że jakoś może odrobinie nam pomóc. Będziemy oczywiście trochę biegać. Może trochę jeździć rowerem, tylko najpierw muszę doprowadzić rower do ładu. Pokażę Wam w tych kilku filmach swoje postępy. Pod koniec tego filmu pokażę Wam swoją wagę rzeczywistą, obecną, przy początku nagrywania tego filmu. No, jedzie akurat jakiś pojazd. Są to 93 kg, 94. No, sprawdzimy, jak przyjdę. Będę wam starał się nagrywać filmy z różnych miejsc, ponieważ jestem kierowcą zawodowym. Będziemy mogli zobaczyć jakieś ciekawe miejsca z Rumunii, jakieś ciekawe miejsca w Finlandii i oczywiście obecnie jesteśmy w Polsce. Mam obecnie 2 dni wolnego na swój własny chillaout. Na każdą wyprawę przyda nam się właśnie jakaś buteleczka wody, niedużej wody. Firma nie jest istotna, żeby YouTube nas nie ukradł. No i to wszystko. Zapraszam Was do następnego odcinka.